Witajcie rowerzyści kolarze. Właśnie zakończyłem urlop i jest to moja pierwsza przejażdżka przed pracą po urlopie. I z racji tego chciałbym opowiedzieć Wam, jakie ciekawe e, miejscówki spotkałem na urlopie. I to wcale nie jeżdżąc rowerowo, a wręcz przeciwnie, wybierałem się tam z rodzinką samochodem. Oraz pogadać o czymś takim, takim zjawisku bardzo niemiłym, a mianowicie o przetrenowaniu, które mnie dopadło. Niestety nadszedł ten czas. Na szczęście dobrze, że tak późno, że końcówka września, początek października, a nie czerwiec, lipiec, jak do tej pory to się mniej więcej u mnie odbywało. Jest to czas bardzo niemiły, zły. Wiadomo, nie każdego to może spotkać, ale czasami tak się zdarza. I ja wam powiem, jakie są objawy tego i jak mam zamiar sobie z tym poradzić. Dodatkowo możecie zadawać pytania w komentarzach i będzie osobny odcinek typu Q and A, gdzie będę na nie odpowiadał bardzo szczegółowo. Ci, co na bieżąco śledzą mój kanał, to wiedzą, że na pytania w komentarzach zawsze staram się odpowiedzieć. Chyba że są one jakieś bardzo niemiłe, więc wolę pozostawić je bez komentarza. Do pewnego momentu miałem taką, takie kra, słyszeliście, pojawiał się napis, że jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na każdy odpowiem. W pewnym momencie tych komentarzy zaczęło się robić bardzo, bardzo dużo i z tej opcji zrezygnowałem, aby nie obiecywać czegoś, czego nie będę mógł w stanie zrobić, ale mimo tego staram się zawsze na ten komentarz Wam odpowiedzieć. Tutaj pytania możecie zadawać naprawdę bardzo wszelakie, czy to też związane z rowerem, z trenowaniem, czy z moją pracą w sklepie rowerowym, czy też może bardziej jakieś osobiste, bardziej prywatne pytania. Zobaczymy, też nie, nie obiecuję, że na każdy odpowiem, ale zobaczymy, jakie ciekawe pytania się pojawią. Dobra, pewnie nie każdy będzie chciał słuchać, e, o tym, co robiłem na urlopie i co zwiedzałem, więc zacznę od bardziej rowerowych tematów, czyli od tego nieszczęsnego przetrenowania, które mnie dopadło. Nie jest to moje pierwsze przetrenowanie i z reguły objawia ono się u mnie w ten sam sposób, czyli pierwszym takim najbardziej negatywnym skutkiem ubocznym jest brak możliwości wejścia na wysokie tętno. Z reguły jest tak, że na przykład wychodzę na trening, widzę, że mogę uzyskać jakieś tam tętno sto czterdzieści sto pięćdziesiąt, pojadę dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut, później to tętno spada do stu trzydziestu, I jeżeli próbuję ponownie wejść na ponad sto trzydzieści, to sprawia mi to niestety wielki, wielki ból. W przypadku, gdy próbuję na siłę zrobić jakiś interwał, wysiłek, to powiedzmy, że tętno na chwilę skoczy na te wyższe, nawet tam sto siedemdziesiąt obrotów, czy tam uderzeń na minutę i cisnę, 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 czuję, że w nogach jest ta moc. Nagle tętno spada, ja dalej cisnę i nagle z nóg ta moc uchodzi. Oczywiście takie zjawiska nie muszą być u każdego. Na przykład wczoraj byłem u mojego młodego przyjaciela Wiktora, triatlonisty, który właśnie wi-, wrócił z Mistrzostw Europy i mówi, że też już jest przemęczony tym sezonem, mimo że ma on piętnaście bądź szesnaście lat, zawsze nie mogę zapamiętać. Jest on generalnie jednym z najmłodszych zawodników, którzy startują w kategorii junior i u niego jest odwrotna sytuacja. On jak jest zmęczony już tym sezonem, to on szybciej skakuje na wyższe tętno. U mnie wskoczenie na wyższe tętno jest w momencie, kiedy jestem bardzo, bardzo wypoczęty. A w momencie, kiedy jestem przetrenowany, to tak no nie potrafię. Wyższe tętno zaczyna mi się robić przy zmęczeniu podczas treningu, jeżeli jestem, jeżeli podchodzę do tego treningu wypoczęty. Czyli załóżmy, że jak jadę sobie z jakąś tam zadaną mocą, mimo że teraz nie mam pomiaru mocy, ale jadę sobie jakimś tam równym tętnem i nagle, no cały czas jadę w granicach sto trzydzieści sto czterdzieści, a jak już zaczynam być zmęczony, to no, powiedzmy, że nie mogę zejść poniżej tętna tam sto czterdzieści przy tej samej mocy. Wtedy jestem po prostu zmęczony danym, danym treningiem, daną przejażdżką i kwestia dzień, dwa, trzy odpoczynku bądź spokojnych jazd i znowu jestem w stanie jeździć na tym wyższym poziomie. Tutaj niestety, e, te przetrenowanie objawia mi się już od dłuższego czasu. Wszystko zaczęło się przez ten ultramaraton siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Dałem sobie praktycznie po nim tydzień przerwy. W niedzielę wsiadłem na rower i czułem się bardzo, bardzo świeżo, więc wydawało mi się, że wszystko jest ok. I miałem rację, wydawało mi się. Niestety nie jest ok, bo mówię, będą zawody, to trzeba porobić jakieś parę interwałów, żeby wejść na obroty. I już po pierwszym dniu z interwałami czułem, że coś jest nie tak, bo chodziłem kołowaty przez dwa dni. A zrobiłem chyba tam tylko parę sprintów, albo rzuciłem się już na jakiś segment, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale coś takiego było.
Więc już były pierwsze objawy, że coś jest nie tak. Dlatego nie skupiałem się już za bardzo na interwałach, ale przed weekend trzeba było coś więcej pojeździć. I wypocząłem znowu, to wtedy była ta przejażdżka z chłopakami, co też omawiałem, jak się ubierać. I wydawało mi się znowu, że jest ok, bo znowu troszeczkę wypocząłem. Więc mówię, znowu coś trzeba przycisnąć. I znowu efekt był ten sam, że zaczęło mi podcinać skrzydła. No i stwierdziłem, że już dobra, pierdzielę, nie robię żadnych interwałów. Głównie skupiam się na spokojnych przejażdżkach i zobaczymy, jak to będzie na zawodach. No i na zawodach, tak jak wspominałem, gdzie brałem udział właśnie na gravelu w wyścigu szosowym, nie czułem się najlepiej i efekt był jaki był. Przyjechać przyjechałem, zmieściłem się w limicie czasu, ale no to nie było tego, co oczekiwałem. Miałem nadzieję, że dużo dłużej wytrzymam z grupą tą czołową, ale tak się nie udało. No trudno. Zrobiłem sobie dzień odpoczynku, później jakaś przejażdżka na sto kilometrów i tą przejażdżkę też nagrywałem. To była przejażdżka z filmiku, szosowanie śląskie i tam też na powrocie nie dość, że mnie złapał deszcz, zrobiło się zimno, to jeszcze mi podcięło znowu skrzydła. I zaczyna się taki dół psychiczny, a zbliżają się kolejne zawody, gdzie zrobiłem objazd trasy w czwartek i sobie postanowiłem, że albo pierdzielę i piątek, sobota sobie robię wolne, po prostu w niedzielę pojadę, to ma być, to będzie. No i w sobotę niefortunnie tylko z teściem na wieczór wyszliśmy na około godzinkę, naprawdę mega rekreacyjne tempo, mniej więcej tak jak teraz, że mógł z wami spokojnie pogadać. I efekt był na szczęście zadowalający, bo te zawody wygrałem. Więc musiałem zrobić przerwę aż dwudniową, co na mnie, dla mnie to jest bardzo rzadko spotykane, żeby móc pojechać na jakimś przyzwoitym poziomie. Dobra, problemy z tętnem to nie jest u mnie jedyny problem, bo też zaczyna być inny metabolizm. Tak jak przez cały sezon żarłem dużo węgli, dużo chleba, ryżu, makaronów, tak teraz muszę zacząć to ograniczać, bo mam problemy żołądkowe, też pokarmowe. Niestety mój organizm już nie toleruje tyle węglowodanów i teraz zaczynają się kombinacje, co muszę zrobić, żeby nie mieć problemów trawiennych. Wstaweczka na szybko, bo zapomniałem powiedzieć o tym, że okej, dobra, tętno to jedno, problemy z e, układem trawiennym to drugie, ale jeszcze jest taki problem, że z oddychaniem, że po prostu też ten oddech nie jest taki pełny, ciężko mi się czasami oddycha A nawet teraz słychać. I finalnie jest to takie uczucie, że nogi mają moc, którą nie potrafisz wykorzystać. Bo nagle tętno spada i ciężko się oddycha. No to takie no bardzo, bardzo niemiłe. Mam nadzieję, że niedługo przejdzie. Dobra. Kontynuujemy. I postanowiłem sobie, że dopóki nie pozbędę się tego drugiego gorszego problemu, to na razie ograniczam jeżdżenie. To jest to dla mnie bardzo smutne, bo do tej pory jeździłem pięć razy w tygodniu, a teraz będę jeździł przez najbliższe dwa, może trzy tygodnie e, trzy razy, e, też ze zmniejszoną objętością i intensywnością. Po prostu po to, żeby móc jeździć, jako tako cieszyć się z tej jazdy, bo pewnie najlepiej byłoby po prostu odstawić rower i w ogóle nie jeździć przez najbliższe dwa tygodnie, ale ja tak nie potrafię. To jeszcze nie jest ten moment, gdzie e, chcę tego. Takie coś będzie na przełomie roku. Teraz chcę jeszcze troszeczkę pokręcić, póki jest jakaś w miarę ładna pogoda. A nie jest najgorzej. Teraz poranki no są dosyć chłodne, ale jak miałem urlop, to miałem okazję sobie pospać, pospać sobie do godziny nawet siódmej bądź ósmej, a nie tak jak teraz muszę wstać o szóstej, żeby o siódmej gdzieś wyjechać. Dzisiaj to i tak w ogóle jestem spóźniony ze wszystkim, bo wyjechałem o ósmej, więc naprawdę robię mega małą rundkę, nawet nie będzie godziny czasu, żeby w ogóle wyrobić się do pracy. No i tak naprawdę tyle, no. Trzeba czasami wiedzieć, kiedy sobie odpuścić. Nie zawsze człowiek jest w gazie. To też wszystko zależy od predyspozycji, bo są osoby, które będą miały mniejszą tendencję do przetrenowania się, a są osoby, które będą miały większą tendencję. Wszystko zależy też od regeneracji, od trybu życia, pracy, od, nie wiem, suplementacji, żywienia, masażów, nie wiem, sauny, rolowania się, rozciągania i tak no jest wiele czynników, które na pewno też by mi pomogły, aby tą, e, te przetrenowanie jeszcze przesunąć w czasie, albo w ogóle, żeby do tego nie doszło. Jeszcze nie doszedłem do takiego poziomu, żeby to ogarnąć. Mam nadzieję, że to się zmieni w przyszłym roku. Zobaczymy. Dobra, no to teraz czas może do tych przyjemniejszych rzeczy, jeżeli kogoś to interesuje. Chciałbym powiedzieć wam, co udało mi się zwiedzić na Śląsku, a było bardzo cie- kilka ciekawych tematów. Kto mnie ogląda na Instagramie, moje relacje, ten pewnie wie, a kto nie wie, to teraz wam powiem. Na Instagramie za bardzo tam zdjęć nie wstawiam, nie hashtaguję, bo mi jakoś to tam straciło sens, ale czasami wstawiam dosyć dużo relacji z jakichś tam przejażdżek i Była relacja tak. Pierwszy dzień na Śląsku, no to były zawody, drugi dzień to była przerwa, trzeci dzień to było, żeby was nie skłamać, szwagier zabrał mnie i żonę, i swoją żonę do kopalni. Jeżeli dobrze się, jeżeli dobrze to wymówię, to kopalnia Guido. Jest to kopalnia, którą można zwiedzić. I naprawdę jestem pod mega, mega wrażeniem. Tak naprawdę jest to moja, jest to atrakcja w tym, podczas tego urlopu, która zrobiła na mnie największe wrażenie. Można było zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka. Zejść na początek, zejść, no zjechać windą, szychtem na, najpierw na poziom sto sześćdziesiąt metrów. W ogóle sama jazda tym jest <laughs> bardzo emocjonująca, bo nie ma żadnego światła, nic, tylko leci się w dół. Jak jeżeli dobrze pamiętam, z prędkością pięć metrów na sekundę i ten wszystko się tak obija. Więc kto ma klaustrofobię, to na pewno <laughs> nie polecam takich rzeczy. Ale w końcu się zjeżdża. Jest bardzo miły przewodnik, bynajmniej, przynajmniej my na takiego trafiliśmy, który ładnie opowiadał. No wiadomo, robił tym kilka lat. Praktycznie całe swoje życie górnicze. Po kolei opowiada całą historię, ogólnie jak to się wszystko tam odbywa, jakie kiedyś e, były maszyny i opowiada też, jakie są mniej więcej dzisiaj. <laughs> Największą, jedną z takich nieprzewidywanych atrakcji było to, że w momencie, kiedy pokazywał, jak ten kombajn tam mniej więcej chodzi, to się zagapił i przypierdzielił tym kombajnem w sufit, ale na szczęście nic się nie stało. A taka nieuwaga. No ale też finalnie największą atrakcją, jaka mnie spotkała na koniec, to na trzysta dwudziestym metrze pod ziemią jest bar. To fajny bar z fajnym klimatem. Oczywiście wypiłem tam piwko, bo jakby nie byłbym sobą, że trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią nie wypić piwka. Ale odbywają też tam się jakieś imprezy. Z tego, co widzieliśmy, najbliższą imprezą to była jakaś gala boksu. Więc naprawdę spoko, że trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią może coś takiego się odbywać. Dobra, no i to była pierwsza atrakcja. Dobra, następną atrakcją było już tutaj yy, indywidualnie sobie pojechaliśmy z żoną i z synkiem Oliwierem do Ustronia, a dokładnie jedynie do Parku Niespodzianek. Dzień Niespodzianek naprawdę było spoko. Jest to park ogólnie taki, gdzie jest pełno zwierząt. Jest to na przykład dzik, jeleń, sarna, żubr, sowa, orzeł i wiele, wiele innych.
I najlepsze jest to, że na przykład takie sarenki chodzą sobie luzem, tak samo jak lamy. Można podejść, je nakarmić. Nawet mojemu synkowi się udało, gdzie sprawiło mu to mega radości. No ale największą atrakcją jest puszczanie ptaków, chociażby takiego jastrzębia i chociażby takiego wielkiego orła, gdzie udało mi się go złapać na kamerze w slow-mo, gdzie przeleciał mi nad głową i robi to mega, mega wrażenie. Jestem zadowolony, że udało mi się go tak ująć w takim pięknym kadrze. Eh. Więc jeżeli macie dzieci i chcielibyście zwiedzić coś ciekawego, to naprawdę polecam. Jest to w ogóle park, gdzie niby nie jest duży, a można prawie cały dzień przesiedzieć, bo i są jeszcze jakieś atrakcje bajkowe dla dzieci, są takie budki, gdzie się podchodzi, albo jest wyświetlana jakaś tam bajeczka, taki z maskotek, no takie. Musielibyście tam pójść, pojechać, zobaczyć. No i co, jedną z ostatnich atrakcji to zamek w Mosznie, który chciałem chyba zwiedzić najbardziej, a finalnie nie zrobił na mnie jakiegoś większego wrażenia. Bo na wstępie z dala wygląda dosyć fajnie, ale minus teraz był taki, że trafiliśmy na e, remont. Było trochę rusztowań, co na pewno zabierało e, urok tego zamku. Po drugie, w środku e, do zwiedzania było tylko osiem jakichś komnat, jakaś kapliczka, więc jak na ten zameczek, pałacyk wydawało mi się dosyć mało. Po trzecie park, gdzie główną atrakcją była fontanna, która była totalnie rozebrana i w tym parku tak naprawdę na samym końcu był pomnik, tylko że bez pomnika. A, no i palmiarnia, no to to tam jeszcze załóżmy, że było ok, ale reszta tak ogólnie bez szału i to jest atrakcja na... Znaczy no nie, nie żałuję, ale może kiedyś jeszcze, jak będzie już po remoncie, spróbujemy pojechać tam jeszcze raz i zobaczyć, co się zmieniło. Ło, jakiś wilk. A nie, to husky. No i to tyle z jakichś śląskich atrakcji. Jedynie co, wracając jeszcze do Włocławka, na podkę podjechaliśmy do Częstochowy, do fabryki rowerów, gdzie miałem okazję pogadać tam prawdopodobnie z kierownikiem, jak to u nich wygląda mniej więcej wszystko. I natrafiłem na dwóch gości. Jeden to z kanału Ćwiczone, drugi to sam Adam Probosz, gdzie to zrobiłem z nim zdjęcie. Jestem z tego bardzo dumny. Kto ogląda Eurosport ten wie, kim jest Adam Probosz, bo mimo, że nie możecie go za bardzo zobaczyć, to na pewno słyszycie jego głos. A zobaczyć możecie go na samym kanale Tour de Tour. A propos kanałów, kopnął mnie zaszczyt. Przeglądałem sobie ostatnio tam swoje statystyki na YouTubie, filmiki, jakie mnie promują, i natrafiłem na taki kanał Bajwicio, gdzie prowadzi go sympatyczny gościu, aż za sympatyczny. I zrobił sobie takie, nie ranking, a e, opowiadał o, o kanałach, które ogląda. I ja tam trafiłem. Zaraz po tym, e, zaraz po kanale Bike Show, Prawie Pro, Zielony F szesnaście, nie pamiętam czy jakiś jeszcze. Trafiłem ja, gdzie gościu mega pozytywnie się o mnie wypowiedział. Jestem mu to, jestem mu za to bardzo wdzięczny. A co powiedział? Chcecie zobaczyć, to sami sprawdźcie. Ja jestem naprawdę szczęśliwy, że z taką opinią się spotkałem i to na kanale. Sam też taki mniej więcej porównanie, ranking chciałem zrobić, ale w moim wykonaniu był, on był za bardzo chyba trochę kontrowersyjny, więc wolę jednak tego tematu się ustrzec. No i co? A, no i jak Częstochowa, no to oczywiście wpadliśmy na Jasną Górę. Pochodziliśmy trochę i czas było wracać do Włocławka. Ten ostatni tydzień w Włocławku niestety bez żadnych atrakcji, gdyż nasz synek się rozchorował i byliśmy tak naprawdę uziemieni. No i co? Powrót do pracy, można powiedzieć do nowej pracy, nowy sklep. Eee, pewnie widzieliście, jak wygląda w środku. Jeszcze raz powiem, dla mnie robi mega wrażenie. Jestem zadowolony, zaszczycony, że teraz mogę pracować w takim sklepie i aż z miłą chęcią mi się do niego jeździ. Dobra, tyle. Co miałem powiedzieć, chyba powiedziałem. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Pamiętajcie o tym, żeby pisać w komentarzach że najróżniejsze pytania. Niby zakaz. Dobra. W końcu robią tą ścieżkę. Niby jest zakaz, ale zobaczymy. Może się uda przejechać. Na razie jest typowa szutróweczka, czyli jak na ten rower wskazane. No, zrobię tak, że póki co na te komentarze, co będę chciał odpowiedzieć, to dam po prostu serduszko. A na te komentarze, które raczej nie odpowiem na filmiku, to raczej odpowiem już automatycznie, bezpośrednio w tym komentarzu w odpowiedzi. Dobra.
To koniec. Trzymajcie kciuki, abym wrócił w pełni do zdrowia, do, no może nie do formy, ale do jakiegoś tam przyzwoitego poziomu, żeby mógł cieszyć się w pełni jazdą, bo jednak do końca roku trochę jeszcze czasu zostało, a chciałbym to przekręcić wszystko na dworzu, bez żadnych trenażerów, a co dalej to zobaczymy. Są już jakieś plany na przyszły rok, ale jeszcze muszę się trochę zastanowić, przemyśleć wszystkie za i przeciw. Dobra, stanął mi jakąś ciężarówką. Musiałem skoczyć na drogę. Dobra, a tymczasem trzymajcie się, piąteczka.